Wow. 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 Co my tu mamy? Hmm. Cudowne, cudowne, jak na razie kocham to. BeanTube! Kill yourself. No, czyli to jest więzienie i tu mamy... Tak, to jest mój mózg w tej chwili. O, mam ustawione bindy na bunny hopping i skaczę um, kółkiem. Świetnie. Popełniłem zbrodnie wojenne w Wietnamie. Rząd powiedział, co? Pomocy, pomóżcie mi! Nie, nie chcę umierać. Jestem bardzo rozkojarzonym człowiekiem i naprawdę nie wiem, co ja powinienem zrobić. O, witajcie! Moi kochani. Moi drodzy Brin, bierz ich! Tak! Dzień dobry. O. Ręka. Śmierć kombinatu. O, to wygląda jak... O, cześć. Hmm. To jest Half-Life trzy. Um, pistolet, mogę go przeładować? O. O. Żałuję mojej decyzji. O mój Boże, shut the fuck up! Joker Full H D cztery K. Mam niebieskie palce, właśnie zauważyłem. <laughs> Mm, czy my chcemy tam wchodzić? Actually nie wiem, ale nie, nie bijmy z tej broni, co? Może pieniąż, pienie, pieniądze wyjmiemy i zrobimy, nie wiem, popełnimy zbrodnie wojenne z pieniędzmi. Jak można popełnić zbrodnie wojenne z pieniędzmi? W sumie jeżeli obłożycie kogoś pieniędzmi i je podpalicie, to w sumie jest to zbrodnia wojenna. Where the fuck am I? Co, co, gdzie ja jestem? Czy to jest... U. O, trench shotgun! O, o, ma podwójny strzał. To jest Half-Life trzy, wiedziałem o tym! Mmm. Mmm. What the fuck? A! A! Nie. Nie bijcie mnie. Kleiner, ty cholero. Patrzcie, jacy są żółci. Widać, że ukradli mi cytrynę złodzieje i ją zjedli. Au! Ej, <laughs> to jest przecież ten usunięty projekt, od, który, na którym pracował sam Gabe Newell. Pora cofnąć się w czasie i zdobyć Hitlera. O wow, skaucie, przepraszam. To, to nie jest miejsce dla medyków. To jest miejsce dla mężczyzn.
Well, Doctor Freeman, under other circumstances, I like to think we might have been able to work together in an atmosphere of mutual trust and respect. Certainly, judging from your brief tenure at Black Mesa while I was its administrator, you showed every
What the fuck? Ba, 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 ba.
Bam, bam.
O. Um.
There is really no place in this
Dziękuję, gro. Hmm. Bardzo ładny kot. To był kot z jednego z devów, nie pamiętam, jak się nazywał. Hmm. To wygląda jak miejsce z Gmoda. Czy tylko mi to przypomina, bo to jest mapa z Gmoda, to jest Construct. What the fuck? O nie. O! Idzie po nas! O fuck! What the fuck? Zdychaj, spier...
Well, Doctor Freeman, under other circumstances, I like to think...
Patrzcie te bunny hopy, patrz na to. Prrrr, I'm speed. To wygląda jak ta stara wersja mapy Construct z dwa tysiące dziewiątego. Ten sen. A, sześć. Mm. Łapcie granata! A kto we mnie strzelił? Halo! E, d, b, b, nie strzelaj we mnie. Hmm. O, sniper rifle? Lubię snajperki. To jest aktualnie normalna snajperka. Wow. Śmierć! O, dziecko! Errory, dajcie mi errorów, więcej errorów. Wow. Wow. To jest aktualnie... To jest Ameryka. Żyjemy w Ameryce. Wow. Hmm. Czyli tak wygląda druga wojna światowa. A, pani od historii kłamała! A, shit, what? Oh, fuck. Alex!
Enough of your bullshit!
Co ja widzę? A, to są G-many. Hmm. Są bardzo ładne G-many. O, to jest aktualnie ta mapa. Ta liknięta mapa z e, Half-Life'a trójki. Znaczy epizodu trzeciego z Half-Life'a dwójki. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. O, Eli. O.
Nie tak pamiętam Half-Life Alyx, szczerze. Z tego co pamiętam, tam powinna być taka fajna, takie fajne przejście. Dobrze, jestem bardzo dobry w um, Bunny Hop. Oho, Fortnite! Wiedziałem, że to następny Half-Life będzie właśnie grą z Battle Royale! Ho, ho! Goofy, pora popełnić samobójstwo i umrzeć w męczarni! Ho, ho! Arbuz! O, umieraj!
The chassis sparkling in the sun.
What the fuck?
All four small ball flat tires rocking through the sand and
Co ja widzę? Aktualnie, nie wiem co to jest.
little dune in the sand.
Są jakieś monitory? O.
Little blue dune in my hand.
Um, hmm. O. Cześć, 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 cześć. What the fuck? Hmm. O. O. Jak dużo copyright claimów będę miał na moim filmie? Jak myślicie? Wow, skakałem z bitem. <laughs> Okej. A, budynki jak u mnie w mieście. Nikt go nie zatrzyma? O! Do widzenia. Mm, Oh, shit. Okej, nie! To, to umarli. O, wy jeszcze żyjecie. Cześć, pomożecie mi? Dziękuję. O, fuck. A! Hello? Um. <laughs> O nie. What the fuck? Nie, przepraszam was. O, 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 wpadłem w dziurę. A, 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 pomocy! Goofy! O, ratuj! Pochłania mnie ma paska do dwójki! Oho! Oho! O, o, umarłem!
You made it just in time.
What the fuck?
Clear out of Okay, I don't blame you for hesitating, but if we're gonna do this thing, then let's just get through it. It's not all hopeless.
We're all set on this end.
Czekajcie, próbuję sobie przygotować serek. Wiecie, jak są te, te, te fajne deserki z kulkami czekoladowymi, nie? To one są super, kocham je. Zamknij r...
Be wise. Be wise.
Oh.
Be aware.
Mm.
You've done a great deal in a small time span.
Mhm. Mm. Okej, a więc szukamy z moimi ziomami z więzienia. What the fuck? No dziękuję za medkit. Przyda mi się. Mm. Au!
Quit spinning that web and come out and play in the sun.
Eight thimble-sized cylinders to be as smooth as you please.
Rest now, brother, for you will surely live again.
Mhm.
And reap and we shall. Shall.
O.